Witam wszystkich tu serdecznie. Zapraszam do kolejnego odcinka, w którym rozwiążę największą prawdopodobnie zagadkę ludzkości, jaką jest A do B jest równe B do A i B jest równe dziewięć a. Ile jest A, ile jest B? Wielu już znanych matematyków się z tym mierzyło, żadnemu się nie udało, więc no czas, żebym ja to rozwiązał. No więc zaczynajmy. Zapiszmy sobie to równanie za pomocą tylko jednej niewiadomej. Ja sobie wybiorę A, czyli co? To będzie A, moje B to jest dziewięć a, no i po prawej stronie mamy dziewięć a i to jest do potęgi A. Co teraz? Teraz ja proponuję, żeby użyć logarytmu naturalnego. Jeśli nie wiecie, co to jest, skąd to się wzięło, jakaś czarna magia, to może kiedyś o tym zrobię odcinek, ale nie teraz. Teraz tego po prostu użyjemy. Ogólnie dzięki temu mogę sobie te potęgi sprowadzić na dół, że tak to powiem. Czyli już Wam tłumaczę. Dostanę sobie z tego wszystkiego dziewięć a logarytmów naturalnych z a, a po prawej będę miał a logarytmów naturalnych z dziewięć a. Teraz sobie mogę podzielić wszystko przez a, no bo czemu nie mogę? No mogę oczywiście, więc no już zrobione. I co? Teraz proponuję, żebyśmy to sobie wszystko i lewą, i prawą stronę dali jako potęgę e. Zaraz Wam wytłumaczę, o co mi chodzi. Chodzi mi o to, żeby zrobić to tak. To sobie zapisałem jako e do potęgi ln a do potęgi dziewięć, no bo wiemy, że jeśli potęguje się potęgę, to wtedy je się mnoży, a tutaj właśnie dokładnie mamy to mnożenie. I dzięki temu, że tak zrobiłem, wiemy z własności logarytmu naturalnego, że to jest po prostu równe a, a to jest po prostu równe dziewięć a. Czyli oczywiście to jest a do potęgi dziewiątej, dlatego tak to zapisałem, więc będziemy mieli a do potęgi dziewiątej i to jest równe dziewięć a, no i to już wygląda jakoś ładniej. Dzielimy sobie przez a, no więc będziemy mieli a do ósmej i to jest równe dziewięć, no czyli już ładnie nam się wyłania nasza odpowiedź. Teraz sobie możemy spierwiastkować po obu stronach, czyli weźmy sobie potęgę jedna druga, tak, no czyli jedna druga razy osiem to będzie cztery. I, i tu mamy trzy lub minus trzy.
No w minus trzy się nie będę zagłębiał, bo to nie będzie leżało w, mm, no, w liczbach rzeczywistych, nie będzie to rozwiązanie. Dlatego skupimy się na tym, bo to możemy powiedzieć, że nie należy do rzeczywistych, bo jak sobie teraz weźmiemy z tego dwukrotny pierwiastek, no to tak średnio nam to wyjdzie. No a to jest po prostu y, a jest równe, to sobie mnożymy wszystko razy jedną czwartą, w sensie do potęgi jednej czwartej, więc cztery razy jedna czwarta będzie jeden, czyli po prostu mamy a, a trzy do potęgi jedna czwarta to będzie po prostu trzy do potęgi jedna czwarta. To jest w przybliżeniu równe jeden przecinek trzy jeden sześć jeden. No więc już dla formalności tylko ile jest równe b? No b jest równe dziewięć razy a, czyli dziewięć razy trzy do jednej czwartej. No i to tyle, no na koniec. Zadanie rozwiązane. Mam nadzieję, że się podobało i że Was nie zanudziłem. Jeśli chcecie jeszcze jakieś inne odcinki, to piszcie. No a ja już lecę. Siemano, trzymajcie się.